Witam serdecznie, Adrian Siarkiewicz, zapraszam na trzecią połowę. 7 stycznia w Warszawie odbyła się Gala Mistrzów Sportu, na której poznaliśmy wyniki 82. plebiscytu Przeglądu Sportowego i Telewizji Polskiej na 10 najlepszych sportowców 2016 roku. Nagroda główna trafiła do Anity Włodarczyk, która na podium wyprzedziła Roberta Lewandowskiego oraz Piotra Małachowskiego. Po zakończeniu uroczystej gali goście przenieśli się do warszawskiego hotelu Hilton, gdzie rozpoczęła się huczna zabawa do białego rana. Jak co roku punktualnie o 7 rano zaserwowano słynną jajecznicę. Wytrwanie do niej na balu mistrzów sportu jest zawsze powodem, jeśli nie do dumy, to przynajmniej do zadowolenia. W doskonałym humorze był również ostatnio Kamil Grosicki. Skrzydłowy reprezentacji Polski dzień po niezwykle udanym dla siebie spotkaniu w Pucharze Francji nagrał interesujące wideo. Podczas pomeczowej sesji treningowej na siłowni Polak wystąpił bowiem w roli DJ-a. Popularny Grosik wybrał hit zespołu Perfect, Nie płacz Ewka. Piłkarz nie byłby jednak sobą, gdyby nie była to piosenka przerobiona w stylu disco polo. Jego kolegom klimat polskiej muzyki wyraźnie przypadł do gustu, bo bawili się znakomicie. Sami zobaczcie. Niektórzy fani zaczęli nawet zastanawiać się, czy owa piosenka o pożegnaniu nie oznacza zbliżającego się transferu. Pomijając wszelkie spekulacje, Kamilowi życzymy, aby dobry humor nigdy go nie opuszczał. Pora na stały element naszego programu. Zobaczcie memy, które zrobiły furorę w ostatnich dniach. Oczywiście nie mogło obejść się bez komentarzy na temat Wielkiego Balu Mistrzów Sportu. Anita Włodarczyk zakończyła zabawę o 7 rano, ale zdaniem internautów dla Sławka Peszki byłaby to dopiero połowa imprezy. Znalazło się również nawiązanie do ostatniego wokalnego popisu Kamila Grosickiego. I tym razem internauci mieli na to własne wytłumaczenie. Według nich był to skutek wyjątkowo udanej imprezy sylwestrowej naszego reprezentanta. A w dzisiejszej dogrywce przyglądamy się pięknej Amerykance, która skradła show gwiazdom piłki nożnej. Aktorka Ewa Longoria poprowadziła galę FIFA w Zurychu, na której wyłoniono najlepszych piłkarzy globu ubiegłego roku. Podczas uroczystości, na której pojawiło się wiele sław futbolu, to właśnie seksowna Longoria skupiała na sobie największą uwagę fotoreporterów. Trzeba przyznać, że nie bez przyczyny. To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w dzisiejszej trzeciej połowie. Adrian Siarkiewicz, dziękuję i do zobaczenia.